Yo, widzowie, dzisiaj zagramy sobie w najdziwniejszą grę na Roblox. Na wstępie chciałbym was zachęcić do subskrypcji tego kanału i lajka w górę. A my lecimy, musimy dowiedzieć się, o co chodzi, bo ja sam nie wiem. Dobra, idziemy. Co to za piłka? Mogę pchać. Nie spadaj! Nie spadaj! Nie! Okej. Okej. Co za ten... Aha, zakończenie. I na początku właśnie, jak chcielibyście więcej tej gry, to jak wbijecie 3 łapki w górę, to pojawi się już jutro. To jest puchar. Idziemy tu. Aha, to są zakończenia, dzisiaj musimy odkryć zakończenia. No to faktycznie dziwna gra. Ciekawa. Dobra. Tam jest domek. Teraz zobaczcie ten domek, o co chodzi z domkiem. O. Śpi. Są jakieś klocki. Co jest na górze? Tu nic nie ma. No to idziemy spać. Jest noc? Czemu to jest noc? Halo? Aha, sleepy. Okej. Naprawdę ciekawy. Ciekawa gra, fajna. Mi się podoba. Dobra, tu jest ten ziomeczek jakiś. Gadamy z nim. Siema, nubie. Cześć. Okej. Okej. Dobra, lecimy. Hopsa, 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 hopsa. I co teraz? Ja chcę jeszcze raz przejść. A właśnie, możecie pisać mi o tych zakończeniach, bo sobie zobaczę. Jest ich dużo. Więc możecie mi podpowiadać. Hopsa, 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 hops, hops. Aha, i tu 360, dobra. Na szczęście jestem... Chciałem powiedzieć, że jestem dobrym parkurowcem, ale to jakoś nie widać tego.
Dobra, chcę zrobić to. Dobra. Idziemy. Hops, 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 hops. Dobra, 360. 360. No i co? Idę. Wiem, że spadnę zaraz. Dobra, no. I mam. I co teraz? Obby. Zakończenie obby. No, naprawdę podoba mi się ta gra. Dobra, tu jest drugi, ale najbardziej mnie interesują te klocki. On się zaświecił? Czemu? Nie, tylko kliknąć. Klik. Dobra, co? Dobra, szukamy. A, bo dobra, może tego typka. Ok. Co? Jakbym odpowiedział mu no. Okej. Dobra, co mogę zrobić tu? Jeszcze. Popatrzmy sobie. No niby tu jest klocek jeszcze. Żółty. A musimy mieć nie wiem jakie klocki. Ten zielony, niebieski. Tu są jakieś klocki. Zielony, niebieski. Brakuje nam czerwonego. Ale gdzie jest czerwony? <gasps> Widzę go. Dobra, idę. Aha, mogę zrobić tak. Hopsa. Nie mogę kliknąć, a mogę jakoś wejść tu. Jak mam tam wejść? A może użyję tej kulki? Użyję kulki. Idę użyć tej kulki. Ziomek, idziesz. Żegnamy cię. Znaczy, nie, że idziesz sobie. Nie. No i spadł. On się respi chyba, no. Dobra. Idziesz, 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 idziesz. Panie Cytrynko! Nie! Znowu spadł.
Ej, nie w tą, nie w tą. Nie, nie spadaj, no proszę. No i spadłem z tą kulką. Spadłem z kulką. Upadek. To nawet fajnie, że zrobiliśmy to. Dobra, kulko. Kolejne podejście. Jesteś potrzebny tam. Kulek! O nie. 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 Nie spadaj! Czemu ty jesteś taki ciężki? Mordo. Nie. Nie. Tam. Leć tam. Tak. Leć. Leć. Co? Co? Teleported. Ale co z tą kulką? Ta kulka, no. Ty kulko, jak ja cię nie lubię. Nie jestem twoim fanem. Nie dołączę do grupy. Nie dam lajka. Ale za to możecie, widzowie, dać mi lajka. I wtedy jutro pojawi się kolejny odcinek z tej gry. Ej. To jest walka z kulką, widzowie. Walka z kulką. Kulka, ty się nie dajesz, ale ja z tą wygram. Co cię to boli? Nie, nie możesz spaść. Nie możesz spaść. Nie! Nie! Kulko! Nie! Ta kulka jest taka ciężka. No, już, już jest dobrze. Kurde! Kulka. Czy mam problem? Mam problem. Z twoją wagą. Nie, po prostu. Kurde, kulko. No i teraz taka lekka jesteś, a weź spadaj tam. Co? A czemu ona jest taka niebieska? Fajna, niebieska. Dobra. Czy też mnie przeniesie do innego świata? Nie wiem, na razie chciałbym ją przepchnąć. Tak, dziękuję.
Założę się, że to nie wyjdzie. Dobra. Kulko, dzięki za pomoc. Użyję cię zaraz. Zaraz cię użyję. Zaraz spadniesz sobie. Na razie ciekawią mnie te ziomeczki. Czy te kosteczki. Hops, hops. No dawaj tu. Kostko, chodź. No klikam cię, no. I tam zielona ostatnia chyba. No, to chodź. I co teraz? Czyli nie chciałbym stracić tej kostki, nie? Znaczy tej kulki. Bo jest jakaś niebieska. Ciekawa, niebieska. Dobra, i co teraz? Czy się odblokowało coś? Dobra, nieważne. To jednak tego nie robię. Nie! O. Okej. Też to widzicie, widzowie? Dobra, zrobimy to w następnym odcinku na razie, a na razie zróbmy to. Nie, spadasz. Jak ty teraz mi przejdziesz na drugą stronę, to się wkurzę. Spadam. Dobra, jesteśmy. W niebieskim świecie. Okej. Co? Chwila. Czy ja mogę zamrozić kulkę? Dobra, mogę coś z nią zrobić? No nie mogę zjeść, nie mogę jej dać. Dobra, nieważne. Idziemy tu. Do tego typka i kończymy odcinek. Naprawdę fajna gierka. Więc na 3 łapki w górę. Następny odcinek będzie jutro. Więc możecie też pisać komentarze z podpowiedziami o tych endingach albo jak je wykonać. No bo sam nie dam rady ich wszystkich wykonać. A wiem, że fajna gierka. Więc widzimy się w następnym odcinku. Elo.